Jestem przerażony upływem czasu. Dopiero co bawiłem się pierwszą wersją Insta360 One X, a tu cyk, jest 9 miesięcy później. Plecy mnie bolą o jakieś 9 miesięcy bardziej, ale dostałem propozycję, czy chcesz się pobawić One X2. Oczywiście, że odpowiedziałem, że uwielbiam nowe zabawki, szczególnie, że ta zabawka potrafi całkiem sporo, bo jest udaną ewolucją pierwszego modelu. O parametrach i funkcjach jeszcze sobie pogadamy w dalszej części filmu. Mam nawet kilka ciekawych uchwytów do pokazania Wam, ale jeśli już jesteście moimi widzami, to pewnie wiecie, że najpierw Wam muszę pokazać, co da się tym nagrać. Podbiegnę za Wami. Mało Wam? No to jedziemy z kolejnym montażem, a zaraz postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy warto ją kupić.
Zapraszam.
Jeśli to, co widzieliście, Wam się podobało, to zostawcie po sobie ślad dla algorytmu, kciuk, komentarz, sub z dzwonkiem, wybór należy do Was. Stop, w tym miejscu chciałbym też zaznaczyć, że nie jest to film sponsorowany, ta kamera została mi udostępniona przez firmę GoCam, która jest oficjalnym dystrybutorem Insta360 na Polskę. Zawartość tego filmu nie była w żaden sposób autoryzowana, innymi słowy mówię o tej kamerze co chcę. Wracając do tematu, kamera zapakowana jest w kartonowe pudełko. W zestawie znajdziemy kamerę, kabel do ładowania, etui oraz ściereczkę czyszczącą. Nie ma żadnych tutaj uchwytów, więc jak na kamerę sportową jest raczej ubogo. Ogólnie jest to kamera sferyczna, która nagrywa w 360 stopniach, dzięki temu, że ma po obu stronach obiekty, które nagrywają w szerokim kącie i dzięki temu uzyskujemy obraz 360. Na pierwszy rzut oka budowa jest bardzo zbliżona do pierwszej wersji.
Ale mamy m.in. uszczelnione zaślepki, bo ta kamera w końcu dostała wodoszczelność do 10 metrów, więc nie trzeba się bawić w jakieś specjalne podwodne case'y, tylko cyk pod wodę i nagrywamy. Drugą istotną zmianą jest wyświetlacz, który teraz nam pozwala na podgląd w czasie rzeczywistym tego, co nagrywamy. Czy to jest przydatne? No fajnie, że jest, ale to jest kamera 360, więc zarówno przy filmowaniu, jak i fotografowaniu właśnie to jest jej zaleta, że nie musimy się zastanawiać nad kadrowaniem, tylko ona nagrywa wszystko wokół nas. Ekran docenimy natomiast przy nagrywaniu w trybie zwykłej kamery sportowej, bo zamiast 360 stopni nagrywa wtedy ta kamera w 150 i korzysta z jednego obiektywu, a my sobie na podglądzie właśnie możemy podejrzeć nasz kadr. Ekran przydaje się też, gdy chcemy zmienić jakieś ustawienia w kamerze albo gdy chcemy podejrzeć nagrane materiały, chociaż tutaj lepiej sprawdza się aplikacja, bo ten ekran jest naprawdę stosunkowo niewielki, ale o aplikacji jeszcze sobie później pogadamy. Będąc jeszcze przy budowie kamery, to na dole mamy otwór na tradycyjny gwint statywowy i przez to jestem w stanie wybaczyć brak uchwytu w zestawie, bo możemy dzięki temu wkręcić ją na dowolny selfie stick i możemy też zaopatrzyć się w taką śmieszną przejściówkę i po zastosowaniu tej przejściówki możemy tą kamerę zamontować na dowolnym uchwycie kompatybilnym z GoPro. No i dzięki temu mogłem ją bez problemu zamontować na przykład do kasku. A co z nagraniami? 5-7K do 30 klatek, ale niech Was nie zmyli ta rozdzielczość, bo według specyfikacji to wygląda, jakby to nagrywało więcej niż GoPro 10, ale prawda jest taka, że no jednak to jest rozdzielczość dla 360 stopni. Do tego 4K do 50 fps i mamy w 3K możliwość nagrania do 100 klatek na sekundę, no pod jakieś super zwolnienia. I tu niestety widać mocno tą utratę rozdzielczości, ale na jakieś media społecznościowe dalej ten materiał się nada. Nagrania jak na kamerę sportową wyglądają poprawnie, ale dla mnie cała magia tych kamer 360 tkwi w tym, że celujemy sobie w dowolne miejsce, a później kadrujemy taki kadr, jak nam pasuje dopiero w postprodukcji. I jadąc na desce, trzymając kamerę, mogę jednocześnie pokazać kierunek, w którym jadę, ale jednocześnie mogę pokazać mnie jadącego na desce. I tu też sprawdzają się te wszystkie akcesoria, jak chociażby niewidzialny selfie stick. Działa to tak, że on nie jest widoczny, bo jest na styku dwóch obiektywów. No i jak będziemy odpowiednio ten kijek trzymali, to będzie wyglądało, jakby ktoś za nami podążał z kamerą. I to chyba najbardziej docenią tacy solo twórcy jak ja, bo często nie mamy w pobliżu kogoś, żeby nagrał jakieś ujęcie z trzeciej osoby, a tak odpowiednio trzymając kijek możemy sprawić wrażenie, że ktoś nagrywa nas od boku, a tak naprawdę my sobie gdzieś tam trzymamy z tyłu tą kamerę na tym niewidzialnym selfie sticku. I miałem również możliwość testowania innego ciekawego uchwytu. Nazywa się on Unicorn Helmet Mount i służy on do tego, już wiecie skąd ta nazwa, Służy on do tego, żeby zamocować sobie kamerę przed nami. Nie wygląda to najlepiej, ale pamiętajcie, jeśli coś wygląda głupio, ale działa, to znaczy, że wcale nie jest głupie. I no sami ocencie, jak wyglądają te ujęcia. Zawsze to jakaś dodatkowa różnorodność. Mam też wrażenie, że w drugiej wersji kamery poprawili też widoczność szwów na pograniczu dwóch obiektywów. Teraz są jakoś mniej widoczne, no może nie licząc wody, bo tu bez dodatkowych case'ów, po prostu zanurzając kamerę w wodzie, no te szwy były strasznie widoczne. O stabilność ujęć dba wbudowana stabilizacja, nazywa się Flow State i jest oparta o sześcioosiowy żyroskop i jest wspomagana też sztuczną inteligencją. Brzmi to dość szumnie, ale stabilizacja radzi sobie naprawdę całkiem dobrze. No może nie jest to poziom GoPro, ale nawet na tych ujęciach, które Wam pokazywałem wcześniej, no nie widać jakiegoś telepania kamery. Pora na test mikrofonu, raz, dwa, trzy. Jest dość całkiem spory wiatr, więc zobaczymy przy okazji, jak radzi sobie całe te algorytmy od odszumiania wiatru. Nie mam pojęcia, jak to brzmi, nie mam pojęcia, czy to się nadaje, ale wy już pewnie wiecie. Kamera robi też zdjęcia sferyczne o rozdzielczości 18 megapikseli, robi też zdjęcia w rawach. Pewnie się powtórzę, ale ja nie jestem jakimś wielkim fanem robienia zdjęć kamerami sportowymi, bo jeśli uprawiam sport, to wolę włączyć nagrywanie, a nie przełączać się między opcjami, żeby sobie gdzieś tam zrobić ukradkiem zdjęcie. I tak wiem, że to są zdjęcia 360, ale ja akurat tutaj wolę tradycyjnie sobie wykadrować już zdjęcie podczas jego robienia. No ale to są moje preferencje, wy możecie mieć inne i na przykład będąc na urlopie zrobić sobie jakieś zdjęcie w fajnym miejscu i po latach móc wrócić do tego miejsca i się rozglądać tak, jakbyśmy tam byli. Dobra, ale jak w ogóle pracuje się z materiałami z takiej kamery? Do dyspozycji na komputerze mamy aplikację Insta360 Studio, no i przez nią przepuszczamy filmy i zdjęcia i wybieramy sobie interesujący nas kadr. I to jest ta cała magia, o której mówiłem. Celujemy sobie kamerą w dowolne miejsce, a potem w postprodukcji wybieramy interesujący nas kierunek i jakieś tam dodatkowe parametry, czy bliżej, czy dalej. I dla każdego miejsca możemy nawet zdefiniować klatkę kluczową, że nie wiem, w tym miejscu patrzy w tą stronę, a w tym miejscu patrzy w tą stronę. I będziemy mieli przez aplikację przesunięty kierunek patrzenia kamery. No i to daje też fajne efekty. Jest też aplikacja na telefon i możemy sobie w szybki sposób zrzucić materiały bezpośrednio z kamery na nasz telefon, żeby sobie na przykład wrzucić Instastory. I w tej apce jest też taka sekcja ShotLab i tam mamy dostępną długą listę poradników i gotowych efektów, z których możemy uzyskać ciekawe ujęcia. Ja też się trochę tym bawiłem i wrzuciłem kilka ujęć do tego montażu z początku. No i przechodząc płynnie do odpowiedzi na pytanie z tytułu tego filmu, czy warto kupić taką kamerę? Jeśli nigdy nie bawiliście się kamerą 360, to musicie mi uwierzyć na słowo, że niewidzialny selfie stick w połączeniu z tym, że podczas uprawiania sportu nie musimy się martwić, w którą stronę Kamera jest wycelowana, sprawia, że naprawdę warto się nią zainteresować. Pierwsza wersja miała pewne ograniczenia, ale dwójeczka została znacząco poprawiona. Materiały z tej kamery wyglądają fajnie, moim zdaniem szew jest jeszcze mniej widoczny, a materiały bardziej stabilne. No i do tego wodoszczelność, więc możemy nawet nagrać sobie jakieś ujęcia podwodne. Ale żeby nie było tak różowo, brakowało mi w zestawie jakiegoś uchwytu, więc do ceny bazowej tej kamery na pewno musicie sobie doliczyć co najmniej selfie sticka. Drugim minusem jest to, że jest to kamera sportowa, ale te obiektywy są strasznie wrażliwe na zadrapania. Nawet nie wiem, kiedy na jednym z obiektywów pojawiła się całkiem głęboka rysa, która była widoczna później na nagraniach, a naprawa tego jest strasznie droga, bo trzeba wymieniać cały moduł z optyką, więc nic dziwnego, że producent sprzedaje osobno dodatkowe osłonki na te obiektywy, które trochę pogarszają ostrość i jeszcze bardziej widoczne są te szwy, no ale przynajmniej będziemy zabezpieczoną mieli kamerę przed zadrapaniami. Trzecim minusem jest to, że strasznie topornie chodzi ten interfejs dotykowy. Często było dla mnie udręką, żeby zmienić jakiś tryb, więc najczęściej miałem ustawioną kamerę na jeden tryb i po prostu ją włączałem i wyłączałem, jak chciałem coś nagrać, bez bawienia się w zmienianie trybów. I ostatnią rzeczą, którą warto wymienić, jest to, że musicie dodać dodatkowy krok do waszego procesu montażu, bo każdy materiał trzeba przepuścić przez aplikację, wyeksportować go, no i trzeba poświęcić na to dodatkowy czas. Na szczęście sporo jest w tych aplikacjach takich mechanizmów przyspieszających ten proces, bo możemy na przykład zaznaczyć jakąś postać i aplikacja będzie sama ją śledziła i działa to zaskakująco dobrze, co możecie teraz zobaczyć na przykładzie. No ale taki urok jest tych kamer, nagrywamy wszystko, więc no jakoś trzeba zdecydować, jeśli chcemy ten obraz przekonwertować na taki tradycyjny, dwuwymiarowy. Mimo tych wymienionych minusów jest to dalej kawał fajnej zabawki, chociażby dlatego, że mogłem podczas nagrywania sportów wsadzić kij w sam środek akcji i nie martwić się, czy komuś ucinam nogi, czy komuś ucinam głowę, tylko po prostu oddać się tej aktywności. Wykadruję się w postprodukcji. I powiem teraz coś bardzo kontrowersyjnego, ale bawiłem się z tym sprzętem lepiej niż z GoPro. Tylko ciii. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Nie, to między wami będzie bieg, a wy zróbcie obok siebie, dacie radę?
No.
3, 4.